Radny Lucjan Gąsiorowski chciał zabrać głos. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo. Okres uroczystości lipcowych był okazją do spotkań z mieszkańcami, a jednocześnie do dyskusji na tematy naszego miasta. W trosce o nasze miasto, jego mieszkańców padało wiele pytań. Ponieważ padały pytania w mojej ocenie ważne i na które nie byłem w stanie odpowiedzieć, zobowiązałem się przedstawić je na dzisiejszej sesji. Pan burmistrz udzielił odpowiedzi z pewnością słuchającym nas zainteresowanym. W związku z powyższym prosiłem Panią Przewodniczącą o zabranie głosu. Po pierwsze, dlaczego spółka gospodarki komunalnej pomimo znacznych kłopotów finansowych sponsoruje wydania kultura, wydarzenia kulturalne i nie tylko? Czy to jest uzasadnione, gdzie wynikające z kosztów utrzymania stawki za ciepłą wodę dochodzą do dwustu złotych za metr sześcienny? Jak może spółka utrzymująca się z pieniędzy mieszkańców sponsorować wydarzenia, które nie są dla nich pierwszej potrzeby, a tym samym podnosić podatki? To jedno. Drugie, dlaczego przy tak wysokich cenach produktu pierwszej potrzeby, jakim jest no, ciepła woda, spółka i jej właściciel, jakim jest pan burmistrz, nie szukają oszczędności, utrzymując tak rozbudowaną radę nadzorczą? Dlaczego członkowie Rady Nadzorczej we wszystkich spółkach miasta z nadania pana burmistrza są przeważnie zamiejscowi? Dlaczego ten przywilej nie obejmuje ludzi związanych z miastem, płacących podatki w mieście, którzy z racji zamieszkania y, są związani z tym miastem i odpowiedzialni? Nie mam na myśli tu członków rad nadzorczych, którzy z miastem są związani rodzinnie, a z racji pracy czy awansu pracują poza Włodawą. Moi rozmówcy twierdzą, że w naszym mieście są odpowiedni kandydaci, nawet wśród młodych mieszkańców, którym ta dieta pomogłaby jakoś egzystować w tych trudnych y, czasach. Bo to jest kwota około najniższej krajowej, za którą większość ludzi pracuje miesiąc. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy pan burmistrz teraz ma odpowiedzieć? Ja myślę, panie burmistrzu, że, że na, na piśmie pan odpowie. Może tak być, czy pan chce teraz odpowiadać? No dobrze. Radny, bardzo proszę, radny Flis.
Ja z panem burmistrzem tu w kuluarach rozmawiałem, ale też problem jest nie tylko mój, tylko naszej całej dzielnicy Żeromskiego i prośbę mieszkańców i moją, bo dzisiaj się spotykamy o osiemnastej przy blokach na Żeromskiego w związku z bardzo dużymi opłatami i podwyżkami ciepłej wody. I pan burmistrz mi tu obiecał pomoc i prezesa, i prezesa też spółdzielni mieszkaniowej i chciałbym, żeby to wszyscy usłyszeli, żeby nie było tak, że tylko było w kuluarach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chce coś powiedzieć? Chce?
Ja tylko jedno pytanie. Ewentualnie pan burmistrz może, bo nie ma takiego punktu oczywiście, ale tak rzadko się spotykamy. Ja chciałam zapytać pana burmistrza lub pana mecenasa o S I M. W lutym podjęliśmy taką uchwałę dotyczącą udziału w S I M. Złożyliśmy w marcu wniosek o dziesięć procent. I jaki jest status na dzień dzisiejszy? Chciałam zapytać, panie burmistrzu, ponieważ wnioskowaliśmy w lutym o spotkanie z kimś z S I M-u. Wiem, czytałam, że na przykład w Krasnymstawie takie spotkania się odbywają, że teraz na Chmielakach piętnastego sierpnia będzie spotkanie mieszkańców z władzami S I M-u. No my od lutego nie spotkaliśmy się z nikim, a prosiliśmy o to. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chce coś powiedzieć? Nie widzę. Proszę pani, jeszcze pani Renata, bardzo proszę.
Chciałam przypomnieć, że przyjęliśmy na początku porządek obrad. Nie ma nigdzie wolnych wniosków, nie ma punktu zadawania pytań. Chciałabym, aby porządek obrad był przyjmowany i był przestrzegany. To jest pierwsza rzecz. Nawet w tej skardze, która jest od wojewody, jest wyraźnie napisane, że przyjmujemy określony porządek obrad i mamy się jego trzymać. I to jest wyrocznia dla nas. Także wszelkie pytania to albo uzgodnimy, kiedy będziemy pytać, bo tak, ja również mogę przygotować sobie pytania i promować się w ten sposób jako radna, że tak interesuję się nawet na sesji nadzwyczajnej. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Sesja nadzwyczajna, proszę państwa, nie jest pozbawiona pytań. Nie ma nigdzie tak napisane, że nie można. Właściwie wszystko powinniście państwo, w ogóle nie powinnam wam głosu udzielać nigdy. Według pana mecenasa, tak jak pan mecenas do tej pory mówił, ja państwu udzielam tego, ten głos i będę udzielała, a wybraliście mnie państwo na przewodniczącą i to jest mój przywilej, że pozwalam wam się odezwać na sesji.
W odpowiedzi dla koleżanki radnej chciałam zaznaczyć, że wiel-, radnej Renaty Kapelko chciałam zaznaczyć, że wielokrotnie na sesjach nadzwyczajnych pytaliśmy o różne sprawy. Pan burmistrz godził się na to, ponieważ rzadko się spotykamy i to nie jest żaden lans, pani koleżanko, tylko rzeczywiście zainteresowanie. Dziękuję.